Czy masz tak silne bóle mięśni lub stawów, że nawet najprostsze codzienne czynności stają się wyzwaniem? Założenie butów, wejście po schodach, dźwiganie zakupów, a nawet umycie zębów to prawdziwa męka? Wiem, jak to jest żyć z ciągłym bólem, to po prostu nie do zniesienia. Dlatego chcę Ci pokazać metonil, produkt, który może rozwiązać te wszystkie problemy. Metonil to nowoczesna formuła o działaniu przeciwbólowym i przeciwzapalnym. Wystarczy, że codziennie połkniesz jedną kapsułkę, a ulga przychodzi sama bez bólu, bez dyskomfortu, znowu możesz się swobodnie ruszać. No właśnie, ruszać się bez bólu. Pewnie już nawet nie pamiętasz, kiedy to ostatnio było możliwe, prawda? Ból ogranicza cię każdego dnia, psuje humor, jakość życia i nawet sen. Zasypianie to jak szukanie cudownej pozycji, która nie będzie bolała. Koszmar. Ale mam dobrą wiadomość, metonil to rozwiązanie tego wszystkiego. Dzięki niemu ból znika, a ty znów możesz się swobodnie poruszać. Wyobraź sobie życie bez ograniczeń. Żadnych bóli przy każdym kroku. Znowu śpisz spokojnie. Możesz się schylić, wejść po schodach bez strachu o kolana. Możesz znów robić to, co kochasz, skakać, tańczyć, uprawiać sport, bawić się z wnukami i to wszystko bez bólu. Brzmi jak bajka? A jednak to rzeczywistość dla tych, którzy codziennie używają metonil. Uwaga, to bardzo ekskluzywny produkt, więc oryginalnego metonilu nie znajdziesz w aptekach ani w sklepach typu Allegro czy Rossmann. Jest dostępny tylko na oficjalnej stronie, której link znajdziesz w opisie filmu. Klikając w link, przejdziesz na oficjalną stronę. Wystarczy, że podasz swoje imię i numer telefonu, a konsultant do ciebie zadzwoni i pomoże z zamówieniem. Jeśli nie odbierzesz telefonu, zamówienie nie zostanie zrealizowane, więc miej to na uwadze. Twoja paczka trafi prosto pod twoje drzwi w ciągu kilku dni i płacisz dopiero przy odbiorze. Jeśli nie masz zaufania do zakupów online, spokojnie, wszystko jest bezpieczne i pewne. A co najlepsze, masz aż 365 dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Jeśli z jakiegokolwiek powodu nie będziesz zadowolony, po prostu zgłaszasz się do obsługi klienta i dostajesz zwrot. Nie pozwól, żeby ból rządził twoim życiem. Wypróbuj metonil i zacznij znów żyć pełnią życia, bez bólu i ograniczeń.